Co się patrzysz, kobito? Idź i daj mi w spokoju składać. Bo dość, że cały dzień czekałem za kurierem, przyjechał o ósmej wieczorem, to jeszcze jakiś stoisz i patrzysz.
A ty daj mi spokój, co ty jesteś pognieciony umysłowo? Stoję i sobie czytam instrukcję, a co?
Ty nie udawaj, że coś wiesz z tej instrukcji tam. Jo, ty zaraz tu będziesz robiła tej instrukcji. Jak ty mi tu z instrukcji powiesz, to my helikopter złożymy zamiast łóżka.
A jak, Henryczku, ja jestem poszerzona umysłowo. Zaraz tutaj ogarniam raz, dwa, trzy tą instrukcję i robimy razem i rach, ciach, ciach i zrobione będzie.
Ty nic nie będziemy tutaj razem robić, nic nie będziemy razem robić, ja sobie sam zrobię, tu idź, idź, spokój, jak dbasz o mój spokój, jak chcesz, żeby to łóżko było zrobione i żebym dalej był twoim mężem, to opuść to pomieszczenie.
No ale łysa pało jedna piszą nawet tutaj instrukcji, że najlepiej składać w dwie osoby, bo wtedy jest bezpiecznie i tak dalej. Czego nie rozumiesz, ty łysy, no.
Co oni piszą? Co oni piszą, to oni nie z życia nie znają. Oni chyba, ja nie wiem, kto to pisze, to chyba jakiś musiał stary kawaler prawiczek to pisać. Przecież jak się składa meble z żoną, z mężem, z partnerką, z partnerem, to zawsze się kończy kłótnią, to grozi rozwodem. Oni chyba, że chcą, żeby rozwodów było więcej, także wyjdź i daj mi w spokoju robić.
Niech ci będzie, tylko pamiętaj, żeby ci w zapasie czasem znowu śrubek pół kartona nie zostało, bo później się dziwnym trafem szafa cała buja.